Zwracam już uwagi na to.
Zobaczymy, jakim komentarzem podzieli się z nami kolejny y, gość. Kogo witam, kogo goszczę?
Telefon w więzieniu.
Cześć. Cześć, Stasiek z tej strony.
Siemanko.
Siemanko, ja mam pytanie do Alana. Dlaczego jest, dlaczego zachował się w sobotę w klubie Proxima jak zwykły frajer i zwyzywał moją dziewczynę od kurew?
<laughs> A powiedz mi, kiedy zwyzywałem twoją dziewczynę od kurew?
Mam głosówki od ciebie, mam, mam głosówki od ciebie, yy, mam, yy, wyzywałeś moją dziewczynę, jak stała przy barierkach, zachowywałeś się jak zwykły kutafon, wszystkich
W sobotę w klubie Pro Proxima.
Bo, bo, bo psikaliście we mnie wodą.
wyzywałeś i yy, ten, i kazałeś, nie, psika, no tak, i potem przyjechała policja, tak.
Psi... Ale słuchaj, gościu, ja cię pamiętam w ogóle, ty, jak przyjechała policja, to ty wyszedłeś na barierki i zacząłeś tańczyć i machać kurwa kutasem. O co ci chodzi, bo ja nie rozumiem.
A ty, za, nie, nie, że nie machałem żadnym ku-,
Chciałem cię na początku napierdolić, powiedziałem, zszedłeś do mnie i powiedziałeś przepraszam cię przy psowni i podawałeś mi rękę. Ja mówię, spierdalaj, nie podam ci ręki, idź mi stąd, a ty teraz dzwonisz i kręcisz dym.
a ty, roz, a ty, a ty rozmawiałeś, ty rozmawia, ty roz,
I ty powiedziałeś, ja powiedziałem do twojej dziewczyny, że jej zaraz ten pistolet wsadzę w dupę i jej psiknę, a potem zacząłeś mnie wyzywać od cweli i powiedziałem, że rozjebię ciebie i tą twoją kurwę, bo na takie miano zasłużyliście obydwoje.
ty, no, tak powiedziałeś. A bo ty, bo, bo tak jak cię nazwałem, tym, kim, tym właśnie jesteś, kurwa, i zachowałeś się jak zwykła pizda.
Tak? To, podaj, to po, napisz do mnie jeszcze raz na Instagramie, podaj mi swój adres, bo szkoda, że kurwa byłeś taki cwany, że przy policji mnie przepraszałeś, człowieku.
Ty rozmawiałeś z policją i mówiłeś policji, że moja dziewczyna cię oblewa wodą i to było kurwa śmieszne.
Ja tak powiedziałem? Ja tak powiedziałem?
Tak, przed chwilą tak powiedziałeś, przed chwilą tak powiedziałeś, że powiedziałeś policji, że powiedziałeś, że powiedziałeś, tak, tak, ty, ty policji, powie, ty mu policji przed tym klubem mówiłeś, że moja dziewczyna cię oblewa wodą i z nimi sobie rozmawiałeś, żeby
Że co? Ja powiedziałem, że ja policji powiedziałem, że mnie wodą oblewałeś?
Tak zwana Aqua sześćdziesiąt.
załagodzić sytuację.
A, Aqua sześćdziesiąt, nieźle.
No, jest, no i kurwa, no i, i po, dobra, no nie ma...
<laughs> Ty, słuchaj. Co ty w ogóle pierdolisz, pajacu? Ty najpierw do mnie napisałeś, potem cofnąłeś wiadomości, nic teraz nie mam, nie mogę ci nic udowodnić. Ty jesteś jakiś przyjebem, kurwa, ale wiesz, wiesz, wiesz co jest najlepsze?
I wysłałeś mi, wysłałeś mi głosówki, że masz w piździe mnie i moją kurwę, a ja mam...
Ja mam kontakt do twoich ziomków, którzy mi cię, którzy mi cię wystawią, wystawią mi cię, rozumiesz to?
A ja mam, ja mam z dziewczyną, ja, posłuchaj mnie, posłuchaj, ja mam z, posłuchaj, ja mam z dziewczyną moją dziecko, a ty ją wyzywasz publicznie od kurew, na, na, jak stoi na balkoniku. Rozumiesz? I mi się to kurwa po prostu nie podoba, że wyzywasz mnie i moją dziewczynę od kurew, jak ci nic kurwa nie zrobiłem i zapłaciłem za wlotę na twój koncert, no.
No i chuj, no to trzeba było nie przychodzić, kto ci kazał? Ty myślisz, że ja sobie fanów wykupuję, kurwa?
Dobra, no, okej. No dobra, no kurwa, widziałem ilu, widziałem ilu ich tam było, widziałem ilu ich tam było, kurwa.
Ja cię pierdolę, człowieku, nie chcesz, to nie przychodź.
No właśnie. Widziałem, a wyzywałeś publicznie moją dziewczynę od kurew przy ludziach, kurwa, i policji.
Nie przy ludziach, powiedziałem ci to na głosówce na Instagramie.
Przy ludziach, było tam dużo, no i jeszcze przed klubem i było tam dużo ludzi, kurwa, i oni to potwierdzą, moi znajomi.
Gdzie przed klubem? Gdzie przed klubem ci tak powiedziałem?
Przed klubem, no. I potem, i, i potem sobie, kurwa, poszliście i nie będziesz mi wyzywał, kurwa, najbliższych znajomych.
Znajdź, znajdź mi. Poszliśmy, bo kurwo jebana się schowałeś w klubie i mnie policja stamtąd wypędziła, rozumiesz?
Nikt cię nie wypędził z...
Bo... No jak nie? Ja czekałem na ciebie, a ty stałeś, schowałeś się, wszedłeś do środka. Wiesz, ile ja mam na to świadków? Człowiek.
Ale czy, no tak, ale powiedz mi, dlaczego chciałeś się ze mną napierdalać i co ja ci takiego zrobiłem, że w ogóle zaczął, że
Raperzy wyklęci.
No a dlaczego, dlaczego teraz dzwonisz, wyzywasz mnie, a nie chciałeś się bić?
zacząłeś?
Co?
Wytłumaczysz mi to?
Ty mówisz, że się nie będziesz i wszyscy się odciągali, mówili, że masz walkę i tak dalej, i tak dalej.
Ale ja powiedziałem chodź, ja powiedziałem chodź na bok, kurwa, wiesz ile jest na to świadków?
Ale, no tak, no i pytanie, no dobra, i pytanie, no tak, ale pytanie, dlaczego się chciałeś, ale dobra, pytanie, pytanie, dlaczego się chciałeś ze mną napierdalać?
A ty powiedziałeś, że nie chcesz się ze mną bić, przepraszasz mnie, że mnie przepraszasz, rączkę mi podajesz, ja mówię weź wypierdalaj z tą ręką, idź.
No pytanie, dlaczego się chciałeś ze mną napierdalać? No pytanie, dlaczego się chciałeś ze mną napierdalać?
Kurwa, ty kurwi strzale jebany, zamknij
Co ci kurwa zrobiłem?
Tak,
Co ci kurwa
pizdę.
panowie, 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 jakby kont...
tam zrobiłem, no? Wyzywałeś mi po prostu moją dziewczynę, kurwa, i mnie.
Prośba, prośba ode mnie jest taka, dyskusja jest w porządku, wymieńcie argumenty, ale nie przeklinajcie tak bardzo, nie róbmy tutaj rynsztoku.
Dobrze, dobrze, nie ma, nie ma problemu, no.
To jest moja prośba.
Pytam się po prostu, dlaczego zwyzywał moją dziewczynę od kurew potem?
E, powiedz mi, przypomnij mi swoje imię, Staszku?
Dlaczego, dlaczego, dlaczego zwyzywałeś moją dziewczynę od kurew? Powiedz.
Bo tak wygląda.
Ale, no kurwa, mam, mam z nią dziecko i ten, mam z nią dziecko, kurwa, <laughs> mieszkamy sobie razem, a ty kurwa wyzywasz ją od kurew bez podstawy, nawet nie znasz kobiety.
Chuj mnie obchodzi to, co, jak wygląda twoje życie. Przypierdalasz się do mnie, to ja cię kontratakuję.
Ale ja się do ciebie nie przypierdalałem, ty zacząłeś się wyzywać, bo cię kurwa oblała pistoletem na wodę, po czym potem zacząłeś o tym gadać z policją.
No i ty też mnie oblałeś pistoletem na wodę, schowałeś się do klubu, przyjechały psy i wyszedłeś, wielki bohaterze, kurwa.
Ja jeszcze chciałbym dopytać o jedną kwestię. Bardzo przepraszam i wiem, że to jest bardzo nieeleganckie, ale ciekawa kwestia została poruszona przez ciebie. Coś mówiłeś o machaniu genitaliami, przyrodzeniem. Jak, o co chodzi?
W sensie, wiesz, nie, nie wyjął, <laughs> tylko kurwa ustał i zaczął robić tak, nie?
Bo to jest...
Jak przyjechała policja.
Okej.
No i ja mówię, ja normalnie przy tej policji mówię, co kurwo teraz pajacujesz? I oni mnie tam uspokajali. Ach, tam to...
No mnie też zapytali, czy nie chcę wypierdalać na wytrzeźwiałkę, kurwa, powiedziałem, że nie i że a ty sobie tam stałeś tą policją, kurwa, wróciłem do klubu
No i się schowałeś, no i się schowałeś
Kolar, idź do
i...
tam, gdzie twoje miejsce.
domu, tu jest bardziej ekscytująca walka.
No chyba tak, no.
To jest... Dobrze, Staszku, powiedz mi jeszcze, czy masz, bo rozumiem, że byłeś na tym koncercie, czyli ty zasadniczo jesteś łamany na byłeś fanem Alana, tak?
No nie, po prostu poszedłem do klubu, moi ziomale robili tam imprezę, yy, poszedłem do klubu, była impreza w klubie yy, i nagle się coś odjebało, coś takiego, że zaczął mi wyzywać dziewczynę, byłem z znajomymi po prostu w klubie i tak dalej, no. A potem, yy, kurwa, napisałem do niego na, przepraszam za przekleństwo, napisałem do niego na yy, Instagramie i yy, wysłał mi wiadomość, że ma, no, cytuję, w piździe mnie i moją kurwę i że mam wypierdalać i przyjeżdżać do niego na yy, W P N-y czy coś takiego, nie wiem tam co to kurwa jest.
Rzeczywiście w taki sposób to skomentowałeś?
Tak.
Jaki dumny z siebie, jaki dumny, to, tak było, nie zmyślam.
<laughs> No co, co mnie boli jakiś pajac?
E,
No słuchaj, kurwa, no co ja się będę z nim teraz wyzywał?
e, Staszku, czy ty rzeczywiście będziesz dążył tutaj do, jakiejś, do jakiegoś rozwiązania, na zasadzie chciałbyś się zmierzyć tutaj z Alanem, to tak mówię zupełnie przyszłościowo, czy to na sali, czy gdziekolwiek indziej, czy w jakiś sposób będziesz próbował rozwiązać z nim ten temat werbalnie, bo na razie nie zanosi się na to, żeby cokolwiek miało tutaj z tej dyskusji wyjść.
No nie wiem, nie wiem, co on zaproponuje, po prostu nie żądam, żeby po prostu, kurwa, przeprosił moją dziewczynę za to, że zwyzywał ją w ten sposób. No nie wiem, no nic więcej nie chcę, no. Bo to jest dobra kobieta, ma...
Człowieku, zapomnij, zapomnij. Jak chcesz.
No dobra, to zobaczymy, no, zobaczymy, no.
No to zobaczymy, dawaj, let's go. Możesz tu przyjechać dzisiaj, wiesz, nawet.
Zobaczymy.
Dobra.
No.
Żądam, ja żądam przeprosin ze strony Alana do mojej dziewczyny, która nic mu kompletnie nie zrobiła, popsikała go, popsikała go pistoletem na wodę, a on yy, zwyzywał ją od kurw.
Żądać to ty sobie możesz, wiesz co?
No to jest po prostu, no nie do przyjęcia zachowanie i tyle, no.
O, już poskarżyłeś się publicznie, zrobiłeś z siebie gwiazdę. Gratuluję. Brawa dla ciebie.
Dobra, weź.
Dobrze, no to Staszku.
Kolar, weź go tam po prostu, wiadomo co.
Wiadomo co.
Tak się kobiet nie traktuje i tyle, on powinien to dobrze wiedzieć, a skoro jest niewychowany, to...
O wychowaniu ty mi nic nie mów, bo przysięgam, jestem dzisiaj w Warszawie, wiem nawet, dowiem się w dziesięć minut, gdzie mieszkasz i cię odwiedzę.
Tyle wystarczy.
I nie będzie to miła wizyta. Więc lepiej zamknij pizdę i skończ swoją dyskusję.
Dobrze, okej. Okej, nie wyzywaj po prostu kobiet, nie wyzywaj kobiet y, od, y, i od takich epitetów, bo to jest po prostu nie do...
To trzymaj ją na smyczy.
No, ty się, ty się lepiej, ty, ty kaganiec załóż, no, buziaczki.
Dwie godziny później.
Trzymaj się, Staszku. E, no, powiem szczerze, że się tego nie spodziewałem, tym bardziej, że od początku panowie mieliście bardzo obaj...
A ja się spodziewałem tego jak najbardziej.
Tak? Ale spodziewałeś się konkretnie telefonu od tego gościa?
Tak, tak. Tak, tak, tak.
Okej.
Tak, bo wiedziałem od początku, wiesz, on najpierw, najpierw e, wyszedł i tam wszyscy ode mnie zaczęli się w ogóle do niego przypierdalać. Mówię, no zostawcie, zostawcie, tam bez sensu, bo jest najebany.
Bo, bo to było tak, że ty, to był twój koncert. Ty byłeś tam jakby gwiazdą wieczoru, a on był na widowni.
Tak, tak. No tak, on po prostu tam był od tych organizatorów, nie? I najpierw się do jednego z tych organizatorów przypierdalał o wódkę cały czas.
Okej.
Nie interesowało mnie to. E, Później przyjechała policja, bo tam ochroniarz spsikał gazem mojego kolegę.
Mhm.
No i my chcieliśmy wyjaśnić to z tym ochroniarzem, ale on nie chciał wyjść, więc wezwał policję. E, Tamten, zanim przyjechała policja, najpierw się zaczął coś przypierdalać i się schował. Przyjechała policja, wyszedł i zaczął machać.
O wow.
Ja rozmawiam, rozmawiam tam z kolegami, poczułem, że coś mi kapnęło na głowę. Widzę, że ta dziewczyna schowała pistolet za siebie. Mówię, dobra, chuj. Rozmawiam dalej i znowu jest to samo. Mówię, odwróciłem się do niej, że zaraz jej wsadzę, to w dupę jej psiknę, jak nie, nie, nie przestanie. Ona do niego się pyta, to jest Alan? Ja mówię, nie, kurwa, Jezus Chrystus. Odwróciłem się znowu, poleciała obok mnie woda i to ten pajac. I wszedłem do niego na górę, mówię, przeszkadza ci coś, zajebać ci w łeb, mówię, chcesz, to pójdziemy na bok, wyjaśnimy. Ale ja nic nie chcę, taki był pokorny, taki grzeczny, nie chciał problemu. E, później zszedł na dół do tej policji, oni chcieli go na wytrzeźwiałkę wyjebać. Ja mówię, dobra, zostawcie, on se pójdzie, on, ale ja chciałem tylko przeprosić, ci rękę podać za to psikanie wodą, bo chcieliśmy się pobawić i...
Czy czułeś, czy czułeś, że to jest szczere, czy czułeś, że to jest na pokaz przed... Yy...
To, to taka poza, wiesz, wylizać dupkę i pójść, żeby...
Poza.
To nie chcę mi się gadać na taki temat. To jest właśnie typu, to jest człowiek taki typowy pajac, który szuka, wiesz, afery na siłę, później się płaszczy. Bardzo się cieszę, wiesz co, bo zastanawiałem się, czy podać mu rękę i żeby już poszedł. I bardzo się cieszę, że mu tej ręki nie podałem, bo taki człowiek nie zasługuje na takie rzeczy.
Czy można, czy można powiedzieć, że zarówno po tej sytuacji, jak i po tej sytuacji z Kolarem na konferencji, że ty jesteś, e, że ty jesteś spokojny, ale do czasu? Bo, bo, to, bo to trochę tak wygląda, że się szybko, jak w sensie, że jesteś spokojny, ale jak się odpalasz, to szybko.
No tak, no bo po prostu ja... Nie jest bardzo łatwo zden... Tak, bardzo łatwo jest mnie zdenerwować, ale ja staram się naprawdę być spokojny, bo uważam, że robię... Nauczyłem się tego, wiesz, miałem dużo problemów, tak? E, z prawem, nie jest to ważne, ale po prostu wiem, że to nie jest warte. To nie jest naprawdę warte odpalać się w ten sposób, dlatego teraz staram się być spokojny, ale do czasu.
I to jest dobra, to jest dobra lekcja, że czasami warto te nerwy powstrzymać na wodzy, prawda? Utrzymać na wodzy. Dobrze.